Magda Adamowicz, dzień dobry. Głównym bohaterem dzisiejszych prognoz pogody jest wiatr, silny i niebezpieczny. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia pierwszego stopnia właśnie przed silnym wiatrem, które dotyczą części północnych oraz wschodnich, a ten wiatr spowodował już tak zwaną cofkę, między innymi w Elblągu, gdzie przekroczony jest stan ostrzegawczy rzeki Elbląg. Proszę uważać na siebie, uważać dzisiaj na te porywy wiatru, ale dodatkowo ostrzeżenia też przed opadami śniegu. Ten śnieg pojawił się już między innymi na północnym wschodzie, na południowym wschodzie kraju, a w ciągu dnia może popadać na północy, wschodzie oraz południowym wschodzie. Nie będzie go dużo, do 1-2 centymetrów, ale i tak, uwaga, na drogach może być ślisko. Na wschodzie dzisiaj sporo chmur, ale im dalej na zachód, tym więcej pogodnego nieba i więcej rozpogodzeń. To właśnie do zachodnich części naszego kraju dopływa teraz ciepłe i suche powietrze, stąd właśnie te rozpogodzenia. Na termometrach jeszcze na zachodzie i na południu kraju utrzymują się lekko minusowe wartości, ale w ciągu dnia wszędzie prognozujemy wartości dodatnie albo zero. Dokładnie zero dzisiaj w Rzeszowie. 1 stopień w Lublinie, w Krakowie i w Katowicach. 2 powyżej zera w centrum, na przykład w Łodzi czy w Warszawie. Tutaj na zachodzie kraju 3 i 4 stopnie, a najcieplej będzie na wybrzeżu. Tam już osiągnęliśmy tę wartość 4 i 5 stopni. Wiatr w porywach w Elblągu już osiągnął prędkość do 74 km na godzinę, ale największy problem stanowi ta stała, średnia prędkość wiatru, która tam utrzymuje się na poziomie 30-40 km na godzinę. Szacujemy, że wiatr powinien osłabnąć i przede wszystkim zmienić swój kierunek na zachodni dopiero w godzinach popołudniowych i wieczornych. Ale on dzisiaj wszędzie może dawać się we znaki, tym samym będzie nam niestety odczuwalną temperaturę nieco obniżał. Ciśnienie dość stabilne na barometrach w Warszawie dzisiaj w południe 1005 hektopaskali. I to dopiero tak naprawdę początek tej zimy, proszę Państwa, która przed nami, bo kolejne dni będą śnieżne i mroźne. Zobaczymy w takim razie, co nas czeka na końcówce tego roku.